Ciepoty, kochani.
Co będziesz robić?
Mama też nagrywa i ja.
Mhm.
I będziemy robić bukiet z liści. I
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping.
Dobra. Przygotuję ci teraz ten.
Widzowie słyszą to.
Tak, przygotuję ci taśmę dwustronną. Potnę ci ją.
I
Wiesz, jak robić liście, wiesz, jak robić bukiety? Co?
tak.
Nie tak.
Musimy jakoś układać.
Nie. Takie różyczki robić.
A, to nie wiem.
No.
Pokaż mi.
No ja ci pokażę. Masz.
Ej, są dwa schody? Tutaj na prost i tutaj na kręt.
Mhm.
Tu musimy... U mnie dalej nagrywa się. U mamy też. To tutaj musimy skroić.
No tak, żeby było dobrze, nie?
A ty nikt nie widział. Tak tu. Dobrze?
No pięknie. Teraz kolejne robisz.
Teraz to tutaj. I to jest ta strona?
Mhm.
Ukręcasz to tu. Drugą już od razu, tak?
Kogoś chcesz coś do picia? No a dlaczego nie mówię do twoich widzów, tak się skupiłaś?
Aha, musimy.
Opowiedzieć, co robisz.
Robię lubę.
Takie róże, ładniutkie, nie pachnące. Pachnie zwykłym liście, to jest liście. I bielamy ogromny liść. Kręcimy. Tutaj będę połączać to wszystko razem.
Coś się tutaj ci odkleiło. Wiesz?
Ładne robi się róże. Mama pokazuje tutaj i tutaj. I musimy skleić taśmą klejącą. Taśmą klejącą.
Martynka już zrobiła niektóre.
Tylko będziemy teraz robić halloweenowe liście.
A ja zrobiłam też, o, bukiecik kolorowy, nie?
Kolorowe. Tak.
Skończyłam robić bukiet. Martyna mi, no dosyć można powiedzieć, że dużo pomogła. W sensie bardziej ja jej, a ona mi. Zrobiłam bukiecik. Ładnie wygląda. Ładnie się prezentuje. Teraz go sobie gdzieś włożę do wazoniku albo go powieszę. Nie wiem jeszcze, co z nim zrobię. Wiem, że muszę tutaj jeszcze jakoś tak zrobić, żeby to się mocno trzymało. Wszystkie liście zebrałam do kupy do siebie i owinęłam ich.